Czasem ktoś się zastanawia, co powinno się wydarzyć i co powinienem czuć, słyszeć, widzieć, wiedzieć, by podjąć mądrą decyzję o małżeństwie, by upewnić się, że osoba, którą wybrałem sobie na żonę, albo osoba, którą wybrałam sobie na męża, jest właściwym wyborem. Na podstawie Bożego Słowa twierdzę, że mężczyzna, który stoi przed decyzją, czy oświadczy się jakiejś kobiecie, musi, musi kochać tę kobietę tak, jak Chrystus ukochał Kościół. Możesz się oświadczyć kobiecie wtedy, kiedy wiesz, że jesteś w stanie dla niej zrezygnować z tego, co jest dla ciebie najważniejsze. Że jesteś w stanie dla niej zrezygnować ze swojego największego marzenia. Jesteś w stanie wszystko porzucić tylko po to, by twoja żona była szczęśliwa i by twoja żona czuła się bezpiecznie. Kobieta, która rozważa, czy powinna przyjąć oświadczyny, powinna sobie odpowiedzieć na pytanie, na jedno podstawowe pytanie. Czy będzie w stanie szanować swojego męża w sposób, o którym mówi Biblia, i czy będzie w stanie być mu podległa? Tak w praktyce to oznacza, że ona musi sobie odpowiedzieć na pytanie, czy czuje się przy tym i czy wie, że przy tym mężczyźnie jest bezpieczna. Czy gdy patrzy w przyszłość, która jest niepewna, niejasna, gdy patrzy w przyszłość, podczas której wszystko się może wydarzyć i mogą nas dotknąć naprawdę trudne historie, czy ona decyduje się wtedy na bezpieczeństwo w ramionach mężczyzny, do którego będzie mówić mężu umiłowany? Te dwie rzeczy są niezwykle ważne, są niezwykle potrzebne, są niezbędne i są wystarczające. Mężczyzna, który naprawdę decyduje się porzucić wszystko, co dla niego jest najważniejsze, tylko po to, by kochać swoją żonę i tylko po to, by ona się czuła bezpiecznie i wiedziała, że to ona jest pierwsza na świecie, a druga po Bogu, to jest mężczyzna gotowy do małżeństwa. Kobieta, która czuje się bezpiecznie i decyduje się zaufać swojemu mężowi, bo ma ku temu przesłanki i gdy cokolwiek się stanie, ona z ufnością będzie w bezpieczeństwie swojego męża. To jest kobieta gotowa do małżeństwa. Do tego wszystkiego musi dojść miłość na zasadzie motylków w brzuszku. Jeżeli między wami nie ma motylków w brzuszku, jeżeli między wami nie ma chemii, to również nie jest najlepszym pomysłem, by w tej chwili zawrzeć związek małżeński. Jeżeli nie czujecie ze sobą tęsknoty, jeżeli nie chcecie ze sobą spędzić każdej chwili, każdego dnia i każdej nocy, no to po prostu nie możecie być jeszcze małżonkami. Dlatego, że małżeństwo bez wzajemnej tęsknoty dusz, bez wzajemnej tęsknoty ducha i bez wzajemnej tęsknoty ciała po prostu nie będzie dobrym małżeństwem. Więc każdy z was ma do wykonania jedną rzecz, a razem macie do wykonania wspólną rzecz. I jeżeli odpowiecie na te pojedyncze pytania twierdząco i na te wspólne pytania twierdząco, to bierzcie się do roboty. Zawierajcie związek małżeński. Dlatego, że tak człowieka stworzył Pan Bóg. Właśnie w ten sposób. Stworzył człowieka Pan Bóg, że nie stworzył nas, byśmy działali w pojedynkę, lecz stworzył nas do działania w małżeństwie. Ja oczywiście wiem, że w Słowie Bożym jest mowa o tych, którzy z własnego wyboru, z powodów związanych z Królestwem Bożym decydują się na bezżeństwo, ale te osoby wiedzą, że są wyjątkiem, a nie regułą i Chrystus traktuje to wyjątkowo, a nie jako regułę dotyczącą człowieka. No i upływa jakiś czas i dokładnie tak zostało zawarte to małżeństwo, a jednak się popsuło, a jednak coś jest nie tak. Ale wtedy mamy do czego wrócić, mamy z czym się zmierzyć i mamy do czego się odwołać. Wtedy możemy się odwołać zarówno do tych motylków w brzuszku, zarówno do tej tęsknoty duszy, ducha i ciała, jak i możemy się odwołać do decyzji, że będziesz kochał swoją żonę tak jak Chrystus ukochał Kościół. A więc porzucisz wszystko to, co w tej chwili cię denerwuje, porzucisz wszystkie swoje marzenia, porzucisz wszystkie swoje pomysły na małżeństwo i po prostu będziesz ją kochał, bo tak zdecydowałeś i tak powinieneś decydować każdego dnia. I do kobiety będzie można wtedy powiedzieć, że posłuchaj, ale ty zdecydowałaś, że mu zaufasz. Zdecydowałaś, że czujesz się bezpiecznie i zdecydowałaś, że w jego ramionach będziesz odczuwać to bezpieczeństwo do końca swoich dni, więc ufaj, a resztę zostaw Panu Bogu. No i tak upływa jakiś czas i okazuje się, że jedna ze stron nie spełnia swoich obietnic i nie robi tego, o czym zdecydowała. Ale to w żaden sposób nie upoważnia drugiej strony, by przestała robić to, co zdecydowała i to, do czego została powołana. Bardzo często mówię żonom, że zmiana małżeństwa nie zaczyna się od zmiany męża, ale zaczyna się od zmiany twojego nastawienia. Bardzo często mężom mówię, że wiesz, zmiana małżeństwa nie zaczyna się od zmiany <laughs> cech żony, a tym bardziej zmiany żony, co zaczyna się od tego, że to ty się zmienisz względem swojej żony. Dlatego, że gdy jedno z was zachowa się jak Chrystus, to i drugie do tego przylgnie, bo Chrystus jest sprawcą i dokończycielem wiary. Jednocześnie są sytuacje, są skrajnie trudne sytuacje, w których jedynym rozwiązaniem, jedyną możliwością jest odseparowanie od siebie człowieka, który nienawidzi swojej żony lub żony, która pluje swoim życiem na swojego męża. Są takie sytuacje, ale podobnie jak już wspomniałem o bezżeństwie, są to sytuacje, które są wyjątkowe i muszą być wyjątkowo rozsądzone w Duchu Świętym. Nie mogą być pochopne, nie mogą być chwilowe, muszą być przeprowadzone po wielu, wielu, wielu godzinach rozmów, wielu, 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 wielu godzinach prób naprawienia tego związku, wielu, wielu, wielu dowodach i argumentach, które wskazują, że nie ma innego wyjścia, a nawet wtedy muszą być wyjątkową sytuacją, a nie regułą. Niestety religia nie odpowiada na wszystkie pytania. Bóg, Duch Święty odpowiada na wszystkie pytania. Niestety nie da się nagrać wspaniałości z nieba, która dokładnie omówi każdy jeden skomplikowany związek, każdą jedną skomplikowaną sytuację, która uwzględni każdy toksyczny moment i każdą toksyczną historię, która uwzględni zagrożenie życia, zagrożenie zdrowia, zagrożenie wielu wartości, które są nadrzędne w Słowie Bożym. Nie da się nagrać takiego wspaniałości z nieba, dlatego że życie ludzkie to nie jest 10-minutowe nagranie na YouTubie. Jeśli przechodzisz jakieś ogromne problemy, jeśli przechodzisz jakieś ogromne trudności, to najlepszym, co możesz zrobić, to zwrócić się w tej sprawie do Kościoła. Zwrócić się w tej sprawie do zdrowego, biblijnego Kościoła, który będzie rozumiał, czym jest miłość do Boga, będzie rozumiał, czym jest miłość do drugiego człowieka i będzie rozumiał, że twoje życie to nie jest 10-minutowy odcinek wspaniałości z nieba.
Zawierajmy związki małżeńskie używając kolan, modląc się, podejmując słuszne decyzje, nie śpiesząc się, nie będąc pochopnymi, naprawdę rozsądzając sprawę, nie goniąc i nie czekając na jakieś emocje związane z pierwszą nocą poślubną. Nie róbmy tego, a róbmy to na kolanach. Upewniajmy się przed Bogiem, że to jest człowiek, z którym według woli Bożej mamy spędzić całe swoje życie. A wtedy nie będziemy musieli stawać w naprawdę trudnych historiach, w naprawdę trudnych momentach i w słowach, które są niezwykle trudne. Słowach takich jak separacja, słowach takich jak rozwód, słowach takie jak ponowne małżeństwo, słowach takie jak nie możesz już nigdy zawrzeć związku małżeńskiego. Kiedy ważne decyzje będziemy opierać na kolanach, a nie na emocjach, wtedy też nie będziemy krzywdzić naszych dzieci. Nie będziemy krzywdzić naszego otoczenia, a co najważniejsze, sami siebie nie będziemy krzywdzić. Więcej Boga, mniej emocji. Więcej kolan, mniej emocji. Więcej cierpliwości, a mniej emocji. Więcej dojrzałości, a mniej emocji. A naprawdę sobie oszczędzimy tych trudnych emocji. Wspaniałości z nieba, wszystkiego dobrego. Do usłyszenia jutro z Bogiem. Jeśli dotknąłem Cię tym nagraniem, możesz do mnie napisać, możesz do mnie zadzwonić. Mogę spróbować Ci pomóc, jeśli nie jesteś otoczony, otoczona właściwą opieką Kościoła. Ale najważniejsze, najważniejsze, zanim to wszystko zrobisz, zanim do mnie napiszesz, zanim do mnie zadzwonisz, skorzystaj z kolan. Masz je, swoje własne i Bóg Cię słyszy. Wspaniałości z nieba. Do jutra. Z Bogiem. Pa.